Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Cały czas mamy maj, a więc stosunkowo dużo LEGO Star Wars na kanale, bo przypomnę, że niedawno pokazywałem najnowsze dioramy nawiązujące do powrotu Jedi. Dzisiaj zajmujemy się jednak bombowcem. Tak oto się prezentuje. dwadzieścia centymetrów szerokości, szesnaście długości i dziesięć wysokości, więc nie jest to byle co. Trzy minifigurki plus droid Gonk. No najmocniej interesuje mnie chyba ta wiceadmirał Sloane, ale to jeszcze się będziemy przyglądać. Pilot też wygląda niczego sobie. Jeżeli chodzi o technikalia, trzysta złotych to jest cena katalogowa, natomiast na Alto widziałem za dwieście czterdzieści. To i tak dużo, no ale model, jak już wspomniałem, należy raczej do tych większych, mimo że pudło średnie. Okej, no to przyjrzyjmy mu się, otwórzmy i zbudujmy. To jest taki podstawowy, lekki bombowiec imperialnej floty. Bardzo charakterystyczna, kultowa wręcz bryła. Po tej stronie siedzi pilot, a po drugiej mamy komory na torpedy, na bomby, na miny. W zależności od wariantu te jednostki można wyposażyć w całkiem różnorodną amunicję. O, mamy nawet taki wózek, co by władować bezpiecznie całą tą broń do prawego skrzydła, właściwie do prawego modułu. Chociaż czy to jest takie bezpieczne? Nie wiem, zawsze może coś niekontrolowanie eksplodować. Okej, dosyć tej teoretycznej gadki, będziemy dobierać się do pudła. Nie spodziewam się naklejek, no zobaczymy, raczej takie dyski powinny być nadrukowane. Lord Vader także znajduje się w tym secie. Jeżeli nie macie, to to jest kolejny argument, żeby po niego sięgnąć. Okej, dużo szarych elementów, dużo czarnych. Tego się wszyscy pewnie spodziewaliśmy. Nie będzie speedbuildu. No właśnie, bo przez tą jednorodność kolorystyczną bywa to uciążliwe. Na spokojnie sobie złożę, no i do Was wracam. Mamy tutaj inne zestawy. No raczej zbyt dużo ich nie pokazałem, chociaż na przykład ten jest na kanale i bardzo mi się podoba taki pomarańczowo-niebieski robot, który tam był zawarty. Ten taki robot, droid, prawie że android górniczy. O, no dobra, ile kroków budowy? Prawie sto pięćdziesiąt, chyba że jednak jakoś to tutaj dzielą, ale nie wydaje mi się, bo mamy jeden model główny, a ten wózek to konstrukcja typowo pomocnicza. No i cóż, prześledźmy jeszcze liczbę worków z klockami. Cztery sztuki. Oceniam to na taką bardzo przyjemną godzinkę budowy. No to cóż, Lećmy! No i mamy to model zbudowany, a trwało to mniej więcej trzy kwadranse. Do pewnego stopnia trochę się nudzimy, dlatego że najpierw te walcowate struktury, one akurat bardziej się różnią niż te elementy skrzydeł, no bo po przekątnej to jest właściwie identyczne, ale z drugiej strony, kiedy już zbudujemy, to to się estetycznie broni. Choć pamiętajcie, w roku dwa tysiące trzecim mieliśmy takiego bombera, który miał jednocześnie transparentny moduł dla pilota i to było bardzo fajne, no bo tutaj widzimy go dopiero wtedy, kiedy podniesiemy przód, a tam jest i panel do sterowania i odpowiednio dużo miejsca, chociaż z blasterem raczej by się nie wmieścił. No, obróćmy to sobie jeszcze na obracarce, żeby się przyjrzeć tym kątom. Skrzydła bardzo ładnie wyglądają, choć niektórym może przeszkadzać to, że od środka widzimy sporo gniazd. No i duży plusik za to, że mamy tą ładowarkę na pociski. A? Niby detal, a jednak jakoś trochę więcej tych imperialnych konstrukcji dostajemy. Żadnej naklejki, a to kolejny istotny plus. No to cóż, przejdźmy do konkretów i chwyćmy tego bombera w ręce. No muszę powiedzieć, że konstrukcja nie jest jakąś tam wydmuszką, swoje waży, nie wiem dokładnie ile, ale dwieście trzysta gram na pewno. Ładnie zarysowano te silniki jonowe, te relatywnie świeże elementy dobrze tutaj posłużyły i ogólnie ta walcowatość środka jest dobrze odzwierciedlona. Tutaj mamy taką instalację prawdopodobnie do paliwa albo coś związanego powiedzmy z amunicją. Po bokach te skrzydła trzymają się dobrze. Mamy tutaj sześć takich klipsów, takich zawiasów trzymaczy, no więc to nam raczej w intensywnej zabawie nie powinno odlecieć. No, nieliczne nadruki, ale dobrze, że je tutaj zawarto. Może nie jest to ta skala wypełnienia i jakichś ozdobników, co na przykład w przypadku tego statku inkwizytorów, ale i tak jest nieźle. Na przodzie jakaś szara wrotka, tutaj wywrócono na drugą stronę takie specjalistyczne klocki, są jakieś tarki, czy też takie slopowate grille, no i na przodzie możemy sobie postrzelać, a to spróbujmy, chociaż wiadomo, że działa to raczej bez zastrzeżeń. No ale przecież to jest TIE Bomber, a więc najważniejsze są te bomby, czy też powiedzmy torpedy, miny, które zrzucamy i wystarczy, że naciśniemy sobie tutaj na górze, no i już nam te rakiety, czy po prostu żółte pociski wypadają. No okej, można byłoby to pewnie lepiej rozwiązać, tutaj zasłonić jakoś to miejsce, ale jest w porządku. Żeby to na powrót załadować, no to musimy pchać tam od dołu i nie jest to jakieś bardzo uciążliwe, ale pewnie również dałoby radę lepiej to wszystko obmyśleć. No nie ma elementu charakterystycznego, czyli jakiejś katapulty dla pilota, A to byłoby to na pewno coś ciekawego. No, szkoda, że nie postarano się o jakiś bardzo świeży patent. Tutaj z przodu są takie elementy, które mogą poodpadać, ale tragedii nie ma. Na pewno skrzydła są wytrzymałe, a tego się trochę obawiałem. Tak naprawdę jest właściwie w porządku. Przejdźmy może do kolejnych elementów tego setu, czyli minifigurek oraz ładowarki. Aha, no jest również droid. Zanim pilot zasiądzie za sterami TIE Bombera, musi sobie dowieść amunicję, a robi się to bardzo przyjemnie, bardzo wygodnie, bo tutaj na spodzie mamy aż cztery transparentne ślizgacze. Są światła, jest ster, no i jest paka na te pociski. Być może nie jest to pojazd zawrotny, niesamowity, świetnie wykonany, ale po prostu raz jeszcze to powtórzę, doceniam takie mniejsze elementy. Powiedzmy publicystycznie, że mamy tutaj trzy i pół minifigurki, bo Gonk to właściwie zlepek kilku elementów. Najciekawszy jest ten pojemnik, ten kontener widziany przeze mnie chociażby na Tatooine w kantynie Mos Eisley. Tutaj teoretycznie bylibyśmy w stanie coś wrzucić i wielka szkoda, że nie pomyślano o jakimś ogniwie albo czymś zupełnie innym. Zawsze dodatkowy element do zabawy. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałych, tego pana raczej nie trzeba przedstawiać. Dokładnie taki sam egzemplarz występował w dioramie, którą ostatnio sobie pokazywaliśmy. Paradoksalnie chyba najlepiej wypada ten no-name'owy pilot. On by się nadał zarówno do jakiegoś crawlera, czy też TIE Fightera, no bo raczej nie interceptora, to inni nim kierowali, ale w sumie no fajnie byłoby mieć więcej tego typu jednostek, tego typu pilotów. Tutaj ten hełm jakoś tak brzydko do końca do głowy nie dochodzi. No ale dobra, a jeżeli chodzi o główkę, z tego co pamiętam, coś typowego, co występuje o chociażby w klonach. No i jakiś taki smaczek to postać pani admirał. Sloane wypada bardzo dobrze. Lubię, kiedy postacie mają jakieś takie medale, są obwieszone różnymi odznaczeniami i to jest właściwie prosty imperialny mundur, a trzeba przypomnieć, że to jest faktycznie kobieta rasy ludzkiej. Takie spięte włosy, generalnie wygląda to podobnie jak jej wersja serialowa czy też z animacji. No tutaj nie mamy alternatywnych grymasów, nawet Vader z tyłu ma po prostu swoje zabliźnienia. Minifigurki są ok, są w porządku, oprócz pilota, no i może tej pani admirał nic mnie tutaj szczególnie nie ujęło. No ale tak naprawdę Vadera też warto mieć w jednej sztuce, jeżeli zbieracie Gwiezdne Wojny. O, szukając jeszcze jakichś innych rzeczy, których tutaj zabrakło, to może jakiś kreatywny drugi sposób, druga metoda wystrzału, ależ to by było świeżutkie. No zawsze brakuje mi w tych nowych zestawach pójścia o krok dalej. Oni potrafiliby zaprojektować coś nowego, ale często nie projektują. Macie takie samo zdanie co ja?
Myślę, że fani Gwiezdnych Wojen powinni być zadowoleni z tego modelu, choć trzeba pamiętać, że TIE Bomber jest nieco masywniejszy, nieco cięższy w konstrukcji niż chociażby TIE Fighter czy TIE Interceptor. O właśnie, jeżeli chodzi o ten ostatni statek, to pojawiła się jego nowa odsłona w pojedynku z mandaloriańskim kłem. A chcecie recenzję? W każdym razie oceńmy najpierw ten model. No, myślę, że zważywszy na chociażby tą ładowarkę, dobre minifigurki i całą resztę, osiem minus się należy. Do pełni szczęścia brakuje mi jakiejś dodatkowej infrastruktury. Wiecie, na przykład taka imperialna stacja paliw z jakimś orurowaniem, czy też na przykład katapulta dla pilota, ależ to by było świeże, klocuchy zapasowe. Mamy to trzymadło do miecza świetlnego, jest jakiś blaster, trochę pocisków takich zielonych, no i najważniejsze, nadrukowany pulpit do sterowania. To się ceni. No, także jestem zadowolony z tej noty końcowej. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym secie. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Raczej już nie z Gwiezdnych Wojen, chociaż kto wie. Hej, hej!